Powstrzymaj ten ich szyderczy śmiech.
KPO to jest 120–130 miliardów złotych, zaokrąglając. Jak podzielimy to na 6 lat, to okrągło wychodzi 20 miliardów złotych rocznie. To nie jest naprawdę coś, co zmienia zasadniczo sytuację gospodarczą czy sytuację finansową Polski.
Warto podkreślić z całą mocą, Wysoka Izbo, to nie są jakieś abstrakcyjne środki europejskie. To są środki, które mają pomóc polskim szpitalom, polskim szkołom, może szpitalom, w których leczy się ktoś bliski z państwa rodziny, może szkołom, w których uczy się któreś z państwa dzieci. Mają pomóc Polakom w otrzymaniu szansy na lepszą infrastrukturę drogową, kolejową, internetową, energetyczną. To są środki, które będą odgrywały ogromną rolę w awansie cywilizacyjnym Polski.
To nie jest naprawdę coś, co zmienia zasadniczo sytuację gospodarczą czy sytuację finansową Polski.
Dla polskich rolników, polskich rodzin, szkół i szpitali nie wolno nam zmarnować takiej szansy. Nie wolno nam zmarnować drugiego planu Marshalla.
To nie jest naprawdę coś, co zmienia zasadniczo sytuację gospodarczą czy sytuację finansową Polski.
I ta decyzja jest jedną z najważniejszych decyzji na najbliższe 10-20 lat. Jeżeli by doszło do jej odrzucenia, to myślę, że wielu by zadawało takie retoryczne i trochę ironiczne pytanie. Nie pozwoliliście, nie pozwolili o nas, o nich. Nie pozwolili Polacy, żeby pokonała ich pandemia. Nie pozwolili, żeby kryzys gospodarczy dotknął ich tak jak inne kraje w Europie. Ale sami siebie postanowili pokrzywdzić poprzez brak przyjęcia tak wielkich środków netto.
To nie jest naprawdę coś, co zmienia zasadniczo sytuację gospodarczą czy sytuację finansową Polski.
Nie wolno też, szanowni państwo, igrać z taką szansą, bo rzeczywiście ona jest bezprecedensowa.